Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku Życie Gangusa dwa. Jak widzicie, Alex już wstał, no i dziękuję wam bardzo wszy- za wszystkie komentarze, jakie pisaliście. Wszystko wzięliśmy sobie do serca i naprawiamy błędy. Jak widzicie, dwa dolary e, tam o, są usunięte za te gumy, które wczoraj niestety kupiłem, a nie odjąłem pieniędzy. No jak widzicie, Alex już wstał, no idziemy zobaczyć do kuchni, czy Lukas może już wrócił. Lukas, jesteś?
No, jestem.
Gdzie ty wczoraj byłeś?
A, byłem kilka spraw załatwić.
Stary, co, co ty robiłeś? Cały dzień cię nie było, nie odzywałeś się, nie dzwoniłeś.
No wiem, byłem załatwić jedną rzecz, ale no niestety. No nie było mnie wczoraj, nie? Sorry, dzisiaj już jestem.
Mm, Dobra, dziwne.
Właśnie, y, w ogóle czemu ty wczoraj byłeś tam, gdzie byłeś? Ja cię widziałem.
E, Gdzie byłem? Kto to puka do drzwi? Poczekaj.
Jeszcze raz tam cię zobaczę, nie?
Tak, kto to puka?
Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham, co jest, panie sąsiedzie?
Słuchaj mnie, gówniarzu. Czy to ten twój rower jest na naszej klatce schodowej?
E, No mój, no.
Słuchaj mnie, w tym momencie masz iść i go przestawić, rozumiesz? Klatka schodowa to nie jest miejsce na takie rzeczy. Pójdzie starsza pani, coś się przewróci i będziesz miał na sumieniu, rozumiesz mnie?
E, No dobrze, no przepraszam, za chwilę przestawię, dziękuję.
Nie za chwilę, w tym momencie masz tam iść i to przestawić, rozumiesz?
Do, dobrze, dobrze, idę, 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 idę.
No właśnie.
Widzowie, jaki dziadek, kurde, <laughs> każe mi rower przestawić, co jest? Dobra, przestawiam widzowie tego B M X-a, kurde, bo dziadek się wkurzył. Dobra, widzowie, dam go do garażu może. Postawię go to widzowie koło auta Lukasa. Już przestawione, proszę pana.
Ostatni raz, bo się następnym razem fatygować tak nie będę.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, Lukas.
Kanapeczkę sobie szybko robnąłem, póki cię nie było. Co ty?
Dobra, to co też wezmę.
To go tak boli, tyłek.
No nie wiem, chciałbym, żebym ten rower przestawił.
A mówiłem ci, przestaw.
Wszystko im przeszkadza, no ja pierdzielę.
No takie, tak to jest, jak mieszkasz w bloku do człowieku, przyzwyczaj się.
Ja sobie burgera zjem.
Aha, to sens jest.
No.
Dobra, ty właśnie, ty nie miałeś do szkoły?
No, no już jadę, no. Tylko plecak wezmę. Dobra, Lukas, to ja będę jechał, nie?
E, nie, młody, chodź, ja cię zabiorę.
No, no ale czemu? No zawsze rowerem jadę.
Bo mam... No wiem, ale mam wolny czas, to czemu nie? A w ogóle mam do ciebie pytanie, bo ja tu widzę, że ja do ciebie pisałem wiadomość w nocy, że zaraz będę i do dzisiaj mi nie odpisałeś.
No. No, no właśnie, no bo słuchaj, telefon zgubiłem.
Jak to zgubiłeś telefon?
No jechałem gdzieś na B M X-ie, no i mi wypadł.
Mhm, czyli trzeba ci kupić nowy.
No, jakbyś miał pieniądze, jakbyś mógł kupić.
No mam niewiele niestety, no ale dobra, zobaczę, co da się zrobić.
No dobra, no to po szkole wrócę do domu i pojedziemy, co?
Może być.
Dobra, dzięki, Lukas.
A, żeś mi drzwi zastawił?
<laughs> No, ty też żeś zostawił, że teraz nie wsiądę, więc weź trochę wyjedź.
Zapraszam.
Dobra, ty tam do tej podstawówki chodzisz, nie?
Do high school, jakie podstawówki?
<laughs> Dobra.
No opowiadaj, jak tam praca?
Nie no, git, no na magazynie pracuję, nie?
Jak ty pracujesz w alkoholowym?
No i w magazynie dorywczo.
Aha. To fajnie, że mi chociaż powiedziałeś o tym.
No i właśnie... No właśnie wczoraj dlatego mnie nie było, bo wczoraj pierwszy dzień miałem.
Aha. Okej. Uważaj, jak ty jeździsz.
No spóźniłbyś się.
Dobra, dzięki, że mnie podwozisz, ale jak ja teraz wrócę do domu?
Eee, o której kończysz?
No, kończę o piętnastej.
To mogę cię odebrać. To potem telefon pojedziemy.
No dobra. I zobacz, znowu się spóźniam, ja pierdzielę. Dobra.
No to nieźle.
To wi- No, widzimy się po lekcjach.
Frekwencję musisz poprawić. Dobra, nara, młody.
Cześć. Dobra, widzowie, jesteśmy pod szkołą. No i co, idziemy na lekcję szybko, bo kurde się spóźni. O kurde, to, co tam się dzieje? Słyszę jakieś bicie się. E, co się dzieje? Co ty zrobiłeś, chłopie? Zostaw go! E! Żyjesz? Ja pierdzielę, co oni ci zrobili? O kurde! Nie, ja nic nie zrobiłem! Ja nic nie zrobiłem! Kurde, widzę, nauczyciel mnie goni, ja pierdzielę! O, przepraszam, chyba nie ta klasa. Dobra, widzowie, muszę iść do swojej klasy. O, y, dzień dobry.
Co, co to było przed szkołą, co?
No to nie ja, proszę pana, no.
No a kto?
No, tam jakiś inny chłopak go bił i ja chciałem pomóc tylko.
Tak, tak?
No.
A, a mam sprawdzić kamery?
No pan sprawdzi.
Słuchaj mnie, gówniarzu. Która jesteś klasa?
Nie wiem. O, to...
Jak nie wiesz?
To, ten, to ten, to ten chłopak był, proszę pana.
Z tobą rozmawiam, a nie z nim. Która klasa, imię i nazwisko?
No, ja jestem, proszę pana, w jedenastej klasie.
Imię i nazwisko.
Alex Johnson.
Dobrze, w takim razie y, ja się tym zajmę. Y, be, be, będzie cię pan dyrektor wzywał. Ty gówniarzu, c- co tam mówisz ci?
No, no dobrze, do widzenia.
Na lekcję! Już dzwonek był.
No idę. Dobra, widzowie, Alex sobie przerąbał nieźle. Siemanko.
No, siema, siema.
Stój, do ciebie mówię.
Co, tak? Słucham?
To ty ostatnio gadałeś z moim ziomkiem, przewoziłeś paczkę.
Yy, no, chyba tak, no.
Słuchaj, chodź za mną.
A o co chodzi?
Chcesz kolejne zlecenie?
No nie wiem, czy jestem chętny.
To nie było pytanie.
Aha, no, no dobrze, no.
Widzisz tą paczkę?
No.
Bierz ją.
Dobra. No włożyłem do plecaka. Gdzie ją zawieźć?
Eee, Jak masz y, Vespucci Beach, tam będą się kręciły. Takie osoby raczej rozpoznasz.
No okej, no a jakieś pieniądze?
Dostaniesz, jak wrócisz z- bez paczki.
A nie mogę...
Zostawiasz paczkę i od razu odchodzisz. Nie zostawiasz, nie, nie otwierają mi przy tobie, rozumiesz?
No dobra, a nie mogę tak jak ostatnim razem dostać teraz pieniędzy?
Się jeszcze pytasz? Powiedziałem raz i wyraźnie, tak?
Dobrze, dobrze, ale no, najpierw muszę wrócić do domu, no nie mogę teraz jej zawieźć.
Ma być dzisiaj dostarczona.
No dobrze, dobrze. Do widzenia. Widzowie, Alex dostaje kolejną paczkę. O kurde, widzowie, zaczyna się robić ciekawie, naprawdę. No i tu już gościu nie dawał, widzowie, propozycji, tylko powiedział stanowczo, że mają zawieźć. No więc kurde, widzowie, robi się ciekawie. No i teraz pytanie, gdzie jest Lukas, że czekam na niego, bo jeszcze nie przyjechał. Ej, mnie zostaw, mnie zostaw, mnie zostaw! Widzowie, goni mnie ten gościu, który wtedy bił tamtego. Zostaw mnie, ja nic nie zrobiłem. No widzowie, ja pierdzielę, chyba sobie odpuścił. Jeszcze mnie chciał zaatakować, ja pierdzielę. Boże, widzowie, w co ten Alex się miesza? Nie mogę. Lukas, Lukas! Szybko, je, jedź stąd, jedź do domu, szybko!
A co się...
Nie wiem, jakiś gościu chciał mnie napaść, nie wiem, co się stało.
Czyli masz już problemy, bo tam byłeś.
Nie wiem, ktoś chciał mnie zaatakować, nie, nie wiem dlaczego w ogóle, ja nic nie zrobiłem.
No... Byłeś w pewnym miejscu.
Dobra, weź już mi nie wypominaj o tym, mam dość tego dnia. Możemy jechać po ten telefon?
A, no ta, po telefon.
No, dobra.
Dobra, to jedziemy.
Dobra, widzowie, Alex jedzie po nowy telefon z Lukasem. O, Lukas tutaj już się, widzę, domyśla, co się dzieje. Niedobrze. Dobra, weź stań może tu.
No, dobra, idziemy. Było wejście do tego.
No, drugiej strony chyba.
A, to trzeba sobie przejść.
No.
A już myślałeś, jaki chcesz?
Nie wiem, ja chyba jakiegoś iPhone'a bym wziął.
Mhm.
No, oddam ci za to pieniądze, no pójdę do pracy.
To będzie... O, w końcu zrobisz coś pożytecznego.
No, tak myślałem, żebym poszedł do pracy, ale nie wiem gdzie, kurde.
A poszukaj na jakichś stronach. Ogłaszają się, że szukają młodych do pracy.
No tak bym chyba właśnie zrobił.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, witam. Czy mogę pomóc?
My jakiś... My po jakiś telefon.
Jaki telefon? Jaki panowie chcą?
Mm, jakiegoś iPhone'a chyba.
iPhone'a, tak?
No, da pan jakiegoś dobrego.
Do ilu, do ilu?
Lukas?
No do ilu ty, bo w końcu chciałeś mi zwrócić, nie? Czy niechaj będzie nawet może być ten najnowszy.
No nie wiem, da pan... Da pan najnowszego, no, niech będzie.
Dobrze, panowie tu zaczekają minutkę, ja tylko wskoczę do magazynu, bo jest na magazynie wszystko jest.
Dobrze, oddam ci za niego.
No i tyś... No i tysiąc siedemset dolarów pójdzie.
Oddam ci. Nigdy tu w ogóle nie byłem, ładnie tu. Zawsze to ty kupowałeś mi telefon.
Także tak, to dzisiaj będzie tysiąc siedemset dolarów na dzisiejsze. Yy, nawet mamy przecenę z, dwu, z dwóch tysięcy, także to bardzo się opłaca. Ja bym na wasze, ja, ja bym na waszym miejscu bardzo dobrze brał. No i, i co, kupujecie?
Dobra, proszę pana, daj pan terminal, płacę, proszę.
Przeszło.
Dobra, to wezmę tutaj telefon. Dobra, dziękuję. Do widzenia.
Siema Dre.
Widzenia.
Siema Dre.
Dobra, czekaj, zobaczę, czy działa. O, jest, działa.
No chyba logiczne, że działa, skoro kupiliśmy nowy.
Dobra. No, no, no masz rację, dobra. Daj mi swój numer, ja od razu zapiszę.
E, już ci wysyłam. Proszę pana, proszę bardzo.
A, bo ty mi airdropem dałeś. Dobra, mam.
No tak, airdropem w dzisiejsze czasy, Boże.
No to ja ci też od razu wyślę. Tylko muszę sobie tutaj jeszcze poustawiać wszystko.
O, no, możesz dać.
A, to zrobię w domu.
No to, no, poustawiasz i mi w domu dasz, jest na to czas.
No, dobra, to jedziemy do domu, zjedzmy coś, bo jestem tak głodny.
Dobry pomysł.
No, dawaj szybko. Dobra, widzowie, Alex ma nowy telefon. No i co, będzie musiał mu spłacić Lukasowi. Więc Alex niedługo będzie musiał znaleźć sobie jakąś pracę.
Drzwi żeś nie zamknął.
No, zapomniałem. Dobra, jedź do domu. Zobacz, nikt w ogóle nie korzysta z tego garażu, nie?
No a co się dziwisz, skoro tutaj tylko starsi mieszkają, nie?
No tak, no. Jak ten dziadek, który się zdenerwował o tego B M X-a.
Oni autobusami. No, oni wszyscy autobusami.
W ogóle widziałem go wczoraj, nie? Widziałem tego sąsiada wczoraj i patrzył się w ścianę, nic nie mówił, nie wiem. Jakiś dziwny on jest.
Dwubiegunowość. <laughs>
<laughs> Może tak. No.
Stopowość.
Mówię ci, normalnie stał się w ścianę patrzył, nie?
A, to ty tutaj na tym piętrze, co są tą ścianę tutaj w prawo?
No tak, no tutaj, no.
A, to wr- widziałem go wracając, yy, do, te, do wracając.
Aha. Co, on dalej stał?
No długo stał. No.
Nie wiem, może coś ćpał, nie wiem.
No tak z, no tak z rękami obrażonymi.
No tak, no dokładnie.
No, to dziwne.
Dobra, zjedzmy coś. Masz coś w ogóle do jedzenia? Kupiłeś coś wczoraj?
Pewnie, pewnie nie. No nie zdążyłem, w nocy wróciłem, bardzo późno.
Czekaj, może jeszcze te burgery są.
O, tu jest jeden.
Dobra, mam też drugiego. Jezu, jak będziemy codziennie jeść burgery, to nie wiem, zaraz będę sto kilo ważył.
Trzeba karnet na siłownię sobie ogarnąć.
No i jakieś normalne jedzenie.
Widziałem takie dwie otworzyli, nawet jedną obok bym powiedział.
O, no to można się wybrać. Ale powiem ci, no, burger w miarę smaczny.
Lorel, nawet git.
Dobra, ja idę jeszcze się coś napić.
I ty młody, bo w sumie tak se patrzyłem tą siłownię, nie?
Mm.
Jak byliśmy o nim.
No.
Ja tu widzę, że e, pierwszy raz gratis można wejść sobie przetestować.
O kurde, no to trzeba się wybrać.
Tak, i dużo sprzętu podobno mają.
O.
Więc jakbyś był jutro zainteresowany, bo ja jutro na pewno pójdę, bo trzeba trochę przytrenować.
No dobra, no to można iść, no jak najbardziej. Dobra, Lukas, słuchaj, ja idę się spotkać z kolegą, dobra?
A, no dobra, git.
Dobra, będę jakoś wieczorkiem, jak coś.
Ja i tak powiem, znaczy ja teraz na miasto wywalam, yy, bo jakąś dziewczyną pisałem
No. Mhm.
i w sumie do niej sobie pojadę.
Jakaś fajna dziewczyna?
No.
No kurde, Lukas, powodzi się.
dziewięć, dziesięć. dziewięć na dziesięć.
Jeden dzień cię nie było, już dziewczynę masz?
No dużo, na magazynie ją poznałem.
O, no to fajnie, z wspólnej pracy.
Ta. A, no i jeszcze pamiętaj młody, masz zakaz mieszania się we wszystko, nie? I żebym cię tam więcej nie zobaczył na tej dzielnicy, gdzie byłeś.
W sensie... No dobra, dobra, no zrozumiałem, no sorki. Dobra, to do wieczora.
Bo naprawdę to było głupie, że tam byłeś.
No wiem, to do potem.
Nawet nie wiesz, ile problemów mogłeś sobie zrobić.
No wiem, wiem, Lukas. Dobra, cześć.
Dobra widzowie, Lukas mówi, żebyśmy się trzymali od tego daleka, z daleka. No a Alex teraz jedzie zawieźć kolejną paczkę, więc no chyba się nie za bardzo go posłuchał. Dobra widzowie, już zaraz jestem, tylko coś mi się widzę wydaje, że to auto mnie śledzi, naprawdę. Widzę już widzowie chyba od pięciu minut, że cały czas za mną jedzie i nie mam pojęcia o co, za ni- o co z nim chodzi, widzowie, trochę się boję, no ale na szczęście za chwilę jestem na miejscu i daję paczkę i wracam od razu do domu. Dobra widzowie, chyba tutaj mam podjechać, bo wszędzie jeździłem, nigdzie nikogo nie widziałem, a tu widzę, że stoją jakieś typy, no i na szczęście ten już mnie nie śledzi, to, to czarne auto, więc dobra, podjeżdżam, no i zobaczymy, czy w ogóle jestem w dobrym miejscu. Witam, tu miałem dostarczyć paczkę.
No to młody, chodź, zapraszamy. Rowerek zostaw, pilnuję.
Dobra widzowie, wchodzę. Witam, paczkę.
Dawaj.
Dobra, mogę dostać pieniądze?
A na ile się umawialiśmy?
No nie wiem, ja nie dostałem żadnych informacji.
Ty młody może poczekasz, co? Otworzy z nami paczuszkę, zobaczymy, co w niej jest.
Nie, ja dostałem informację, że ja mam tylko dać i nie macie otwierać.
Masz sto pięćdziesiąt dolarów.
Dostajemy paczkę i nie mamy jej otwierać?
Dobra. Dobra, dziękuję. Ja, ja już stąd pójdę.
Co, coś kręcisz?
No nie, ja dostałem tylko zadanie, że mam przyjść i dać paczkę.
Dobra, weź stąd.
Dobra. Do widzenia. O nie, widzę znowu to auto. No i uciekł, jak mnie zobaczył. Nie wiem, widzę, jak to to jest, dziwne. Znowu mnie śledził, ja pierdzielę. Dobra, wracam, widzę, szybko do domu. Alex musi być teraz naprawdę przestraszony. No widzę, dodałem st- sto pięćdziesiąt dolarów tam, bo nie dodałem przed chwilą. No i zobaczcie, już się zrobiło ciemno. No i Alex już podjeżdża do domu i będzie powoli kładź się spać. Witam sąsiada. Panu to...
Widzę, że się nauczyłeś chować rower w garażu.
No tak, tak. A panu zimno nie jest?
No gdzie?
Dobra. Dobranoc. Lukas, jesteś już? Lukas, wróciłeś? Na razie, Lukas jeszcze nie wrócił. No i co, może widzowie, e, ja sobie zobaczę ten telefon, żeby go sobie ustawić. A, tylko jeszcze plecak odłożę. Dobra, plecak widzowie odłożyłem. Idę do kuchni sobie popatrzeć z tym telefonem. O!
No.
Cześć.
A, młody, ty też jesteś, Boże, zapatrzony w telefon byłem.
No, przed chwilą wróciłem właśnie.
Co tam? To git.
A...
Patrz, jakie spodnie są ogarnąłem z lumpa.
Kurde, no... Powiem ci do twarzy ci.
No, chyba sobie zostawię.
No fajne, ja właśnie sobie na telefonie patrzę, ustawiam sobie wszystko.
No, to git.
Pobrałem sobie ten, y, aplikację jakąś, co to jest?
Jakie y?
No taka aplikacja, y.
Y pay?
Nie, y.
A, to to te taki.
I Insta, InstaShots jest jakieś, pobieram też.
Y, no i jakiś Il- Elon Musk wymyślił to y śmieszne. W sumie to beznadziejne, głupoty tam piszą.
A, InstaShots to, to miałem też chyba na starym telefonie. Czekaj.
Ta, no.
To zro- założę sobie konto.
Ja w sumie to nic nie mam pobrane, bo telefon jest do dzwonienia, nie do grania.
Tak, do dzwonienia.
Ty!
Co?
Trzeba do spółdzielni zadzwonić, drzwi do toalety nie mamy.
No kurde, no.
Co to jest?
Nie, trzeba się stąd wyprowadzić też najlepiej.
E, weź mnie, Lukas, dodaj na InstaShots.
E, no nie posiadam tego, bo ja mówiłem, telefon jest do dzwonienia. Później może sobie takie coś ogarnę.
Kurde, no to pobierz sobie. Ile tu jest tych aplikacji?
A co tam jest niby na tym InstaShots?
No nie wiem, można pisać chyba, zdjęcia dodawać jakieś. Ja też z tego nigdy za dużo nie korzystałem, bo przecież mój stary telefon to był tak słaby.
Ale zdjęcia to ja sobie dodaję do galerii, a pisać to ja w S M S-ach.
O Jezu, ty, Lukasz, ty masz, masz osiemnaście lat, zachowujesz się, jakbyś miał czterdzieści, naprawdę.
<laughs> No wiem. Nie no, bo ja po co mi? O, komputer jest od tego.
Ale kurde, pierwszy raz mam tak dobry telefon, bo ten ostatni mój szrot, tu, tu ledwo coś się cokolwiek odpalało.
To dobrze, że w końcu go zmieniliśmy.
No dobrze, że mi go ukra-, no się, dobrze, że go zgubiłem.
Co?
N- No mówię, że dobrze, że go zgubiłem, no.
Aha, dobrze, dobrze.
Kurde, widzowie, ja pierdzielę. Mam nadzieję, że się nie skapnął Lukas.
Dobra, y, ja idę się walnąć po mieście, bo ja lubię w nocy jeździć.
Okej.
A dzisiaj mam wolne, to ostatni dzień w nocy, kiedy mam wolne.
A, Lukas, właśnie.
No.
Skąd ty wiesz, że ja byłem na Grove Street?
Magia. A tak serio to po prostu przejeżdżałem i widziałem.
A co ty tam robiłeś?
Z pracy wracałem.
Z pracy wracałeś? Jak to w ogóle w inną stronę?
Tak. A pokazać ci, że nie?
Dobra, nie chcę z tobą się kłócić.
No właśnie. Powiedziałem ci, że na magazynie pracuję, ale gdzie to nie powiedziałem.
Dobra, dobra.
No. I ja idę jeździć.
Dobra, to do jutra.
I właśnie, daj dwadzieścia dolarów na paliwo.
Nie dam ci dwadzieścia dolarów.
Jutro ci... A ja ci na telefon dałem.
Dobra, trzymaj.
Dzięki.
Cześć. Dobra, widzę, dwadzieścia dolarów usuwamy. No i Alex ma teraz dwieście osiem. O, widzowie, jakiegoś S M S-a dostałem. Dobry byłeś, wkrótce się odezwiemy. Ja pierdzielę, widzowie.